Nie zwracam na nią uwagi, zresztą ja widzę tylko Ciebie i całuję ja tylko Ciebie. Mam... Się, oczy, ciebie. I ciebie. Po co ci ten stanik? Błagam, powiedz. Nie wściwiaj nosa. Nie powiesz swojej pancy? Od kogo mam się uczyć? Tylko nikomu nie wychladzę. Porzucę to na łóżku Iwa. Komo co? Ta gęś to znajdzie i pomyśli to, co chce, by pomyślała. Zobaczysz, jak go kopnie w tył. Czy ten plan się powiedzie? Czy kiedyś mi się nie udało? Nie podoba mi się ta służąca. Nie podejrzewasz, chyba że coś nas łączy. Na pewno? Przyznaję, kiedyś chciałem się z nią przespać. Biedna dziewczyna dopisała sobie scenariusz do filmu z szefem w roli głównej. O czym miał być ten film? Powiedz. Wymyśliłam scenariusz? Chyba nie będziesz się tłumaczyć. Nie wtrącaj się. Każ jej wyjść. Siedź cicho. Idziemy. Zostaw mnie. Powiedz jej coś. Milagros, odejdź. Może się z tą gęsią? Nie pozwolę ci jej obrażać. Odejdź. tańczy pan? Nie mam pary. Już się znalazła. Nie chce się wtrącać, ale tylko sztywnie tańczy z własną siostrą. Boi się pan kobiet? Zostaw go. Do tańca trzeba mieć gigor. Zaraz się przekonasz, czy mam gigor. Mira para arriba, mira oh, para abajo, oh, verás el camino que Dios te ha marcado de amor y trabajo. Nunca pierdas la esperanza, ni la ganas. Wielka para. Brawa! A ich imiona to. La Jestem. Ja jeszcze nie tańczyłam. Nie było jej. Niech się buja. Boisz się, może ciebie. Zobaczymy, która z nas jest lepsza. Spokaj.

Y Ahora Milagros Exposito. Milagros Exposito. Mamy pewien kłopot. Nagroda była przeznaczona dla pary. Musimy się naradzić. Nie ma nad czym radzić. Tamten blondyn wymiękł. Jedziemy z florcią w podróż. Uściskajmy się. Co robisz? Chciałam być miła, ale ona myśli, że mam kolce. Zańczymy. Zańczymy. Wybacz. Pardon. Pardon. Wybaczam. Mogę cię pocałować. Najśmieszniejsze, że ta prostaczka chciała się wydać za Iwa. Nawet no herbaty nie umie podać. Ma pani rację. Nie umiem. Co wyprawiasz? Ty nie zdasz. Proszę tego nie robić. Co się tu dzieje? Nic. Nie patrz tak na mnie. Nikogo nie zabiłam. Co się stało? Moja matka cię uderzyła? Nie, potknęłam się o dywan i upadłam twarzą na stół. Spójrz na mnie. Uderzyła cię? Nie, skąd? Prawda, proszę pani? Uderzyła się. Nie wkurzaj mnie. Wracaj. Jak się czujesz? Czemu pytasz? Podobno nie obchodzą cię pokojówki, które wierzą w bajki. i się czujesz? I no me de to nieprawda, że nie dbam o służącą, no, która wierzy w Was. Coś się zmieniło? Zrozumiem. Co mam zrozumieć? Nie jestem głupi. Tylko przy Tobie brakuje czy mi słów. Nie Nieważne. Nie masz Na pewno masz się lepiej? Tak, mam twardą głowę. Uderzyła cię. Przewróciłam się. Nie wierzę ci. Dobrze, że masz się lepiej. Słów mu brakuje. A co chciałby mi powiedzieć?